Nazywam się Szymon Chrostowski, reprezentuję pacjentów i chorych na nowotwory urologiczne. Sam jestem pacjentem już z ośmioletnim stażem przeżycia od czasu, kiedy niestety ta choroba mnie dotknęła. Dziś razem z innymi wolontariuszami, pacjentami pomagamy chorym na nowotwory i zachęcam serdecznie do obejrzenia kolejnego numeru Głosu Pacjenta Onkologicznego, w którym to będziemy opowiadać o tym, mówić trochę, dzielić się swoimi doświadczeniami, właśnie jak to było, jak byliśmy młodzi, a niestety dotknęła nas ta groźna choroba. Także zachęcam serdecznie do przeczytania kolejnego, czwartego już numeru Głosu Pacjenta Onkologicznego. Dziękuję.